J, A, M, C, H, A, H.
Aha, a, aha.
Aha.
Płyty to nie numery na stypy. Kręć to bez nudy. Łeb przepalony mam, łeb przebity. Ona chce na opener, ona chce na Coachella, ona chce do mnie.
Nie ma szans.
Przejebane w tych butach, kur! Biegi zmieniasz w tych butach, tragedia.
No.
Hamować się nie da. Ja plecak zostawię tutaj. Ja pierdolę!
U, e!
Raptorek to nie wiedzie, nie? Oni tam o, chyba bokiem latają, kurwa. Ja te buty, kurwa, ale na boso już już jeździł wcześniej, kurwa. Już wcześniej mówię, ele. Już wolą na boso jeździć niż, kurwa, w tych butach, jak jeszcze takie Yamaha mi gaśnie. Bo na przykład, ja kurwa, teraz hamowałem, co nie? Że się prawie pierdoliłem. Ja kurwa szukam, kurwa hamulec!
Albo we mnie prawie.
No tak, no mówię, o, o, właśnie o to chodzi.
A, no.
Ja tylko hamulca kurwa szukam, nie mogę znaleźć, kurwa. Patrzę, hamuję i później patrzę, kurwa, już ty, o tyle od ciebie. Nie wiem, jak będziemy gdzieś indziej jechać, to ja kurwa może zajedziemy do Szymka, zmienię te buty.
On może jeszcze po mapę pojedzie.
O, no to wtedy ja zajadę z nim. O, się kurwa topi tutaj mi. Wytapia. Wódek. No jeszcze, ja przecież ten robiłem jeszcze, odkręcałem wszystko.
Ale kurwa wchodzi na kole, ja pierdolę.
A ładnie pachnie <laughs> truskawkami.
Blać od nas.
Aż puściłem gaz i zgasł.
Idź, nie wiem, idź się kurwa lecz czy coś takie coś.
Szymon, wiesz co poczułem? Adrenalinę, to co najlepsze w enduro. <laughs> Puh. Nie, ja się śmiałem, chłopie, ty jedziesz i ci tak iskry lecą, kur... No wiesz łopatę tu. Buty zmienić, nie dam rady jeździć.
Studio, w którym siedzę, jest warte pięć milionów lub pięć domów. Ty jedyne posiadłości masz monopolu. On od stołu, gra skończona. Zbiera się pionku, byle do piątku znów to samo. Twoja pani zna mnie dobrze, podpisałem jej krążek.
Dobra, tak to leciało.
Jeszcze nie kończę. Płyty to nie numery na stypy. Kręć to bez wstydy. Łeb przepalony mam, łeb przebity. On, ona chce na opener, ona chce na Coachella. Ona chce do mnie, a ja chcę, żeby T D P nucili w całej Polsce ludzie to.
Dobra, tak to leciało.
Ale sprzęgła nie mam, no.
Siema cipki. Ten z jedną ręką jeżdża.
No. O, o kurwa, wiek. Męczące to.
Ale zajebiste to jest, fajny, bo fajna, fajny to.
Ech. Dobrze skacze? A ty nie widziałeś. Zobacz. Jeszcze raz?
Jeszcze raz!
Dobra. A, zrobiłem zawiechę. Dalej, do, dam rady dalej, ale już przelecę.
O! Fu.
Ale adrenalinka podskoczyła w chuj.
A to tak. Co?
Gleczan dalej leci trochę.
Ja, bym, ja, <laughs> ja na tą górkę wjeżdżam. Kurwa, ja wszystkie robi.
No.
Ej, proszę! Super!
Ja się przyjadę i ci odpalę później.
A, bo!
Nie, ja nie skaczę! O, ty kurwo! Ale gość. Nie, ja nie skaczę! Dawaj, ja polatam! O! Ja próbowałem cię dogonić! O, jak się u mnie kręci!
Ty czemu ręki nie podałeś? Ciężko.
No bo kurwa ciężko, bo u mnie wyrywa! U mnie wyrywa, u mnie
No, bo tam ciężko.
Ja dwójeczkę tego patrz, tego gazu dawałem, o tego.
ciężej.
Tu dwójką jeździłeś?
No.
Ja trójką wtedy z tobą, może szybko.
A ile to ma koni?
Co?
No?
To więcej niż sto.
czterdzieści.
Czyli?
Nie wiem.
czterdzieści dwa.
Ja pierdolę, to siedzenia podskakiwali się.
A kurwa to waży sto kilo! A twoje dwieście pięćdziesiąt.
Tak samo jak kurwa z dziewczyną, mam czterdzieści kilo więcej kurwa, a już nie, nie chcę jechać Honda.
No.
Dzieci z Podlasia.
Narobili kurwa dzieci z Bartoszem.
I pull up my left hand, I pull up on my hand and ice my bracelet and all I've got. I am so super, super, duper, I'm the front going round. I am so cool with the sexy back hips when I am walking down. All the way say wow, wow, boss in the back say wow, wow. Into the party, call me dandy candy 'cause I'm high, high. I am so super, duper, duper, I'm the front going round. I am so cool with my awesome big tits on the ground. Me, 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 sexy me,
Całuska daj, całuska daj.
A dla Barta daj srebrny ten, nie wrzucaj. <laughs> No daj mi go.
<laughs> Powiedziałeś ci wrzucaj.
To jest prezent od Szymona, Szymon dwadzieścia sześć na Instagramie.
Opa.
Prezent dla Gleczana, bo miał urodziny czternaste. Tak? czternaste.
O, fajna jaka. Uuu.
czternaste Yamaha troszkę, bo to z Yamahy.
Uuu.
Patrz, tu jest napisane. J A M C H A H.
Aha, a, aha.
Aha.
A tutaj jebać Szymona. A nie tego Szymona.
Nie, to jebać Bartka.
Ej, muszę to wyciąć. <laughs> Kurwa gdzieś. I jeszcze w białym mogę.
Aha, chuj ci to. Nara, Gleczan.
Cześć! Ale dał! Ja ci kurwa dam!
Ale się zwi... <laughs> załamany. Kurde, tu jaki... Ile masz miejsca tutaj, co? O, i ten gaźnik się wymienia, co ja mam, nie? Powrót!
W piątku, byle do piątku, znów to samo. Twoja pani zna mnie dobrze, podpisałem jej krążek.
J A M C H A H.
Dobra, tak to leciało.
Aha, a, aha!
Jeszcze nie kończę. Płyty to nie numery na stypy. Kręć to bez wstydy. Łeb przepalony mam, łeb przebity. Ona chce na Opener, ona chce na Coachella.
Ja ci kurwa dam!
Ona chce do mnie, a ja chcę.